Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie 22. W równoległoboku ABCD przedstawionym na rysunku kąt alfa ma miarę 70 stopni. Wtedy kąt beta ma miarę. Czyli wiemy, że kąt alfa ma 70 stopni, mamy znaleźć miarę kąta beta. Z własności równoległoboku wiemy, że kąty leżące naprzeciwko siebie, czyli A i C, będą miały równą miarę, czyli kąt przy wierzchołku C na pewno ma miarę 70 stopni. Tu widzimy, że mamy kąt prosty, więc z drugiej strony również na pewno będzie kąt prosty. No i tutaj mamy zaznaczony kąt prosty. Teraz popatrzmy. Z własności równoległoboku możemy jeszcze powiedzieć, że dwa kąty stojące obok siebie, czyli kąt przy wierzchołku A i przy wierzchołku D, mają razem na pewno 180 stopni. To skoro kąt przy wierzchołku A ma miarę 70 stopni, to znaczy, że kąt przy wierzchołku D musi mieć 110 stopni. Teraz możemy skorzystać z własności czworokątów. Wiemy, że suma kątów wewnętrznych w dowolnym czworokącie zawsze jest równa 360 stopni. Zatem popatrzmy, mamy tu kąt 90 stopni, 90 stopni i 110 stopni. Brakuje nam bety. Zatem beta to będzie 360 stopni, odjąć 90, odjąć 110 i odjąć 90. Zatem beta to 360 stopni minus 290 stopni, czyli 70 stopni. Prawidłową odpowiedzią będzie tutaj odpowiedź B, 70 stopni.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.